Jesteśmy w trasie do Pruszkowa, gdzie Śląsk zmierzy się z lokalnym Zniczem. Wszyscy tutaj liczymy na zwycięstwo Śląska, gdyż Znicz aktualnie zajmuje ostatnią, 18. pozycję w tabeli.
Jedziemy po zwycięstwo, musimy pokazać swoją dominację. Pozycja w tabeli musi odzwierciedlać naszą formę i pokazać, kto tu jest szefem, a kto jest na samym dole, tak? A my tutaj z tyłu robimy sobie prasówkę, czyli ostatnie szlify przed komentarzem, przegląd sportowy, drużyna Znicza jest opisana.
Paweł, twoje predykcje?
Trudne pytanie. Wcale nie spodziewam się łatwego meczu, bo przeciwko takim drużynom się gra po prostu trudno.
Jesteśmy już przy Łodzi, a więc coraz bliżej Pruszkowa, gdzie, jak już wcześniej wspomnieliśmy, Śląsk rozegra mecz. Trasa przebiega bardzo dobrze, jeszcze pewnie podjedziemy coś zjeść, co będzie dalej w kulisach. Będzie to najprawdopodobniej kuchnia hinduska, a więc do zobaczenia później.
Uwaga, tak właśnie miała się prezentować klatka, w której znajdować mieli się kibice Śląska Wrocław. Jak widać, liczba nie jest pokaźna, natomiast Śląsk dzisiaj ma wsparcie kilku, kilkunastu kibiców z KKN-u. 24 minuta, Znicz Pruszków zdobywa bramkę. Kibice Pruszkowa z oprawą. Tak się to prezentuje. Jak na razie bez żadnej pirotechniki, natomiast coś się dzieje. Jest wesoło na trybunach.
Znicz podwyższa prowadzenie, a strzelcem drugiego gola został z numerem 9 Radek Majewski.
Koniec pierwszej połowy. Niestety Śląsk przegrywa 2-0. Jest teraz przerwa. Mamy nadzieję, że po przerwie odrobimy straty i wrócimy do Wrocławia z 3 punktami.
W tym momencie będzie następne spotkanie, w którym to ostatecznie pokonujemy mistrzem Polski Śląsk Wrocław.
Ostatni gwizdek za nami. Wynik to 2-1 dla Znicza Pruszków. Jedynego gola dla Śląska zdobył Banaszak. I niestety wrocławianie wracają do naszego miasta bez punktów.
That Rosiak is not ready to play whole match.
Ale z tego miejsca też muszę zaznaczyć, że Michał Rosiak nie jest gotowy po prostu na to, żeby rozegrać pełne spotkanie.
And I agree with you that today was on the better level than first.
I oczywiście zgadzam się, że Michał Rosiak był dzisiaj na lepszym poziomie niż Tomasz Zawiercie w pierwszej części spotkania.
Zagraliśmy słabe spotkanie i Teraz mamy czas na to, żeby przemyśleć ten mecz i skupić się teraz na kolejnym.
1:30, jesteśmy już we Wrocławiu. Właśnie wyszedł jeden z naszych redaktorów. Wracamy po no nie najlepszym wieczorze, gdyż Śląsk Wrocław uległ w meczu, w którym po prostu musiał wygrać. No, był zdecydowanym faworytem. Znicz Pruszków, 18 miejsce w meczach domowych, 4 porażki, tylko jedno zwycięstwo. Niestety dwa gole w pierwszej połowie przesądziły o wyniku spotkania. Jedynie tylko Przemysław Banaszak dał nam trochę nadziei, ale mówi się trudno. No, kibicem Śląska się jest, nie bywa. Jesteśmy już chyba przyzwyczajeni do takich meczów. Liczymy na szybkie odkucie. No i zwycięstwo po przerwie reprezentacyjnej w meczu ze Stalą Mielec.